Jezus powiedział do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie. On sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. A gdy stan zboża na to pozwala, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wysiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Ta Ewangelia bardzo mnie porusza, szczególnie ten obraz ziarna. W dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie my, ja osobiście, wrzucamy wiele ziaren do naszego serca. I właśnie powstaje pytanie, co to za ziarna, jakie to są ziarna? Czy to są dobre ziarna, czy to są ziarna złe? Tutaj Jezus w przypowieści mówi, czy człowiek pilnuje, czy nie pilnuje tego, ale ziarno rośnie. Tak jak dobre ziarno rośnie, tak też przerastają w naszym sercu różne złe ziarna. I wydaje mi się, że każdy z nas w szczególny sposób powinien zadbać o to, żeby te ziarna, które wrzucamy w nasze serca, żeby to były dobre ziarna, żeby tych dobrych ziaren było tak dużo, żeby oni mogły zagłuszyć wszystkie te złe ziarna, które też, czy my chcemy, czy nie chcemy, ale one wpadają w ziemię naszego serca, w nasz umysł. My spotykamy się codziennie z różnymi ludźmi, słuchamy różnych informacji i, i to są właśnie to ziarno, które wsiewamy, które wchodzi w nas. Mamy zwrócić wielką uwagę właśnie, co to za ziarno, jakie to jest ziarno. Czy rzeczywiście warto, żeby to ziarno zaczęło rosnąć w moim sercu? Jezus dalej też mówi o tym najmniejszym ziarnku.
Ziarnko gorczycy, jest ono najmniejsze i właśnie mówi o tym, że to najmniejsze ziarnko potrafi wyrosnąć w wielki, duży krzew czy duże drzewo, nawet tak wielkie, że tam potrafią gnieździć się ptaki powietrzne. Więc jeżeli dobre ziarna potrafią wyrosnąć do takich wielkich drzew w naszym życiu, to znaczy to są różne sprawy, różne dzieła, które my wykonujemy i to rzeczywiście dobro się mnoży, wyrasta. Ale też jest niebezpieczeństwo tego złego ziarna, ponieważ jeżeli wrzucimy to złe ziarno do naszego serca, ono też potrafi wyrosnąć na takie wielkie drzewo. Tym bardziej, jeżeli jeszcze ma wszelkie warunki do tego, żeby rosnąć. Jeżeli my jeszcze to ziarno podsycamy, uprawiamy, czy to dobre, czy to złe ziarno. Każdy z nas, ja osobiście też muszę zastanowić się, jakie ziarna pielęgnuję w moim sercu, jakim ziarnom pozwalam rosnąć, jakie drzewa już wyrosły w moim ogrodzie, co powinnam wyciąć, co powinnam wyplewić, co wyrzucić i rzeczywiście, żeby uporządkować ten swój ogród, swoje serce. Jezus właśnie zachęca, żeby pielęgnować to ziarno wiary, które też jest w moim sercu. Ziarno wiary, ziarno miłości, miłości do moich bliźnich, ziarno przebaczenia, ziarno dobrych uczynków. Każdy z nas na pewno, zastanawiając się dłużej, znajdzie wiele, wiele takich ziarn, które już rosną, już kiełkują. Niektóre już może ziarna już są bardzo duże, jak drzewa. Warto zobaczyć, jakie ziarna są, jakie drzewa są w moim ogrodzie i co, jakie owoce przynoszą, ponieważ każde drzewo, każde ziarno, każde, każda roślinka właściwie przynosi jakiś swój owoc. Może to być piękny kwiatek, może być to jakiś owoc do zjedzenia, a może rzeczywiście być jakiś chwast, który warto wyrzucić, który zaśmieca moją pamięć, moje serce, moje uczucia, jakiś chwast nieprzebaczenia, nienawiści. I zastanówmy się dzisiaj, ja szczególnie chcę zastanowić się nad tym właśnie, co mam pielęgnować, jakie ziarna, jakie roślinki, a co warto wyrzucić z Bożą pomocą. I o to proszę Jezusa, żeby mnie wspomógł, przede wszystkim pokazał i wspomógł w pielęgnowaniu tego mojego ogrodu, ogrodu mojego serca.